Witajcie, zachęcam do obserwowania i subskrybowania mojego kanału. Dzisiaj o wydarzeniach z Holandii. Tam od kilku dni mamy do czynienia z gigantycznymi protestami rolników. Wyjechali traktorami na ulice holenderskich miast, dróg i wsi. Co się dzieje? Mianowicie rząd holenderski chce, żeby po prostu rolnicy w Holandii przestali uprawiać ziemię. Rolnictwo ma być zlikwidowane jako emitujące zbyt dużo szkodliwych dla ziemi gazów. To jest element tej filozofii Zielonego Ładu, który również za kilka lat będzie narzucony Polsce. Rolnicy holenderscy buntują się przeciwko temu, żeby po prostu stracili środki do życia. Dziwią się, dlaczego rolnictwo ma być na całym świecie, a w Holandii akurat nie. W Polsce taka likwidacja rolnictwa ma swoich zwolenników, na przykład pani Sylwia Spurek głośno o tym mówi od wielu lat. Protesty protestami. Szkodliwa polityka unijna, Zielonego Ładu. Widzimy w Holandii, że jest duży opór społeczeństwa przeciw tej polityce. Ale drugą sprawą, na którą chciałem zwrócić Waszą uwagę, jest wielka brutalność policji. Policjanci po prostu wyciągają broń w stosunku do protestujących. Reagują brutalnie i gwałtownie. Wyobraźcie sobie tylko sytuację, gdyby w Polsce tak reagowali policjanci w różnych protestach, które miały miejsce w ostatnich latach. Mieliśmy w Parlamencie Europejskim debaty, komisarze europejscy wypowiadali się, jaka w Polsce jest niepraworządność, że nie można w Polsce protestować. Porównajcie to z obrazkami z Holandii. Oczywiście nie spodziewam się, żeby tutaj pan Timmermans, który swoją drogą pochodzi z Holandii i forsuje ten Zielony Ład, żeby zabierał głos, żeby pani Jourowa, pan Reynders czy pani von der Leyen zabierali głos i krytykowali Holandię, ale gdyby coś takiego miało w Polsce, to z pewnością przez miesiąc mielibyśmy ich na karku. Zachęcam jeszcze raz do obserwowania moich kanałów, a teraz zobaczcie, jak protestujących rolników w Holandii traktuje holenderska policja.